Właśnie Templariusz to jest jedna z, z tych rzeczy, o których mało informacji mogłem znaleźć na necie. Chociaż tyle oglądałem materiałów Diablo, to nikt mi nie powiedział nigdy. O.
Że można mu dawać dowolną broń.
No, albo że na przykład... Albo nikt nie powiedział, że na przykład jego umiejętności trzeba... Za jego umiejętności trzeba płacić, jeżeli chcesz zmienić. No nie?
Mhm.
Takie, takie detale. Ale wiesz, jak się nie ma bety, to każdy detal jest... Każdy detal jest e, ważny, nie? Wszystko chcesz wiedzieć. Więc... I ogólnie tak. Gościu nigdy się nie gubi, zawsze chodzi blisko ciebie. Jeżeli gdzieś utknie, to od razu się teleportuje do ciebie. No właściwie on nie może utykać, bo to jest bardzo dobrze zrobione. A, i nawet ostrzega przeciwko unikalnym potworom, nie?
If only they could see me now.
No.
Kolejna dobra rzecz. Komentuje, jak pokonałeś gości, takie te sprawy. Zobacz. Zaraz coś powinien powiedzieć. No, powie czy nie? No, cisza. Jakoś mało gadatliwy dzisiaj.
Mischief is this?
Tutaj widzimy właśnie, jak potwory robią pewien rytuał, który tworzy niekończącą się armię szkieletów. Więc trzeba pierw czarodziei załatwić.
Need more time.
O, o. Szybko ochrona.
You dare attack me?
To na Winter Fresh jest bardzo dobry.
Bardzo dobry.
Jest jeszcze jedna też bardzo ciekawa rzecz o kompanach, to to, że na przykład jak ci kompan padnie i jak jeszcze...
Ale on nie pada.
No dobra, ale...
On jest tylko ranny, kuca na ziemię przez jakiś czas i jest nieaktywny.
No wiem. To ja wiem, jest po prostu nieaktywny, nie trzeba na przykład wykupywać tych kompanów, jak padnie. Jest to właściwie dobre, więc po prostu skończysz walkę i on się o...
Nie, on wstanie, no.
No i po prostu wstanie i można dalej iść.
No, czyli jest koszt za to, że jeżeli chcesz zmieniać jego umiejętności, ale nie ma kosztu za ten, no, za ekspery... Nie, jest koszt za eksperymentowanie nim, ale nie ma za to, że pada.
I'm just warming up.
A co jak co, ale jeżeli musisz polegać na jakiejś głupiej inteligencji komputera i jeszcze za to płacić kasę w grze, to po prostu rozumiem, dlaczego nie zdecydowali się coś takiego wprowadzić. Nie?
Mhm.
Żeby ludzie właśnie nie drażniło. To wszystko właśnie w Diablo trójce jest zrobione tak, żeby było wygodne.
Didn't see that coming, did you?
Zobacz. Wanna live? Hmm? Wanna live?
<laughs> G D S I.
Ale dobra.
Niezłe.
Lepsza od tamtej. Jest lepsza czy nie? Ja, jest.
Jest. A, a daj siekierę temu, Templarowi.
No tak, tak, tak.
F.
Właśnie może... Fajnie, że można nosić różne bronie.
No i będzie trochę do zwiedzania tutaj.
No. Czwarty poziom katedry jest dosyć spory.
Jeszcze mało się zrobić pół levela.
Templariusz już mnie ostrzega przed e, elitarnymi wrogami.
Niebezpiecznym wrogiem.
Zobacz, te małe skrzaty zostały zjedzone, ale jak zabijasz, to wyskakują z wrogów.
No.
Taki fajny ten detal.
O! To jest jeszcze kurwa z prezentacji dwa tysiące ósmego roku?
Tak, tak. Bo właśnie ta katedra była prezenta- prezentowana wtedy. Okej, czas włączyć zbroję. O, o. Akurat się skończyło w niedobrym momencie.
Need more arcane power.
Szkoda, że Templariusz robi takie małe obrażenia. Bo teraz, jak masz Templariusza, to jest mniej więcej coś, jakbyś miał psy doktorkiem.
No.
Po prostu coś takiego oni zrobili. Okej, to jest fajne. Skrzynkę chciałeś podnieść, ona się schowała. Teraz musisz się obronić przeciwko atakowi wrogów. Kolejna pułapka.
Dare attack me?
Hmm. Przyjemnie to oglądać.
Widzisz, jak właśnie z tymi, z tymi runami efektywność wzrasta? Okej. Czas na nagrodę. Ups.
O! O!
O! Fajnie. Trafiłem właśnie unikalną, y, unikalną, unikalny przedmiot y, czarodziejki. O, ale to jest mocne. To się sprzeda.
To są takie na kule. No właściwie to magiczne źródło pisze, nie? Bo czas, czasami to są książki, czasami to są trzy takie mniejsze orbitujące kulki.
Mhm.
Po prostu źródło magii. I te źródła magii, tak samo jak lalki doktora, zwiększają obrażenia. Więc, więc y, to pozwala na to, że jak nosisz jednoręczną broń, to wcale nie musisz tracić tak dużo,
I do not understand how evil walks in the day. Should it not fear the light?
Perhaps the sun is neutral.
jeśli chodzi o obrażenia.
But the light is both a literal
Mhm.
To wtedy, I wtedy tak więcej wyborów daje.
and figurative foe of evil.
To wtedy możesz iść na dwuręczną broń, duże obrażenia, lub jednoręczną broń plus duże obrażenia z, z tą kulką, lub jednoręczną broń z większą obroną starczy, nie? Ekstra wybór.
Mhm.
I to jest u większości postaci. To to samo jest u na przykład e, właśnie doktorka. Coś podobnego jest też u e, tego Demon Huntera, łowcy. No i na przykład ten, ta kulka daje mi jeden do dwa obrażeń na atak, plus ekstra arkaniczną moc, która się generuje, jeżeli trafisz ten, no, kryty-, krytykala. Więc zobacz, teraz chodzę z, kul-, z kulką.
Ledwo widać, ale jest.
No. Więcej, więcej. Uff.
Your grave awaits!
Tak. Okej. Czy mam wrażenie, że będę długo szukał tego przejścia.
Też mi się tak zdaje.
A, już nie ma więcej. Jak już znalazłeś wszystkie notatki, to wtedy nie wypada nic oprócz złota. Czyli wciąż wynagradza za kliknięcie. Problem jest w tym, że ostatnio w patchach dużo zmian weszło. Wow. Okej. To jest zabójcza kombinacja ta zbroja. To samo tak właściwie.
Wcześniej y, były takie scrolle kompana, które na przykład y, dawały ci zwierzaka na dwie minuty, który zbierał za ciebie złoto. No?
Mhm.
Miałeś też y, ten, no, zwoje treningowe, tomy, karteczki, takie różne rzeczy, żeby ulepszać kowala. Tylko że teraz zmienili i te, no, te kartki i to wszystko jest wymagane tylko na poziomie Nightmare i w górę.
Mhm.
Czyli za pierwszym razem w ogóle nie musisz tych kartek podnosić. I to właśnie... Więc teraz jest taki problem z tym, bo prawie w ogóle nie ma sensu sprawdzać e, tych, no...
There is so much more in this universe.
W ogóle nie ma sensu sprawdzać tych wszystkich tych półek z książkami, bo prawie nic nie daje.
No.
A i ten, zwoje identyfikacji też zostały wymazane.
To jest dobre tak właściwie.
No z drugiej, tylko że trzeba pamiętać, że nie musisz identyfikować magicznych przedmiotów i tak i tak. Tylko rzadkie przedmioty.
No.
Więc nie wiem, czy ta zmiana była aż tak potrzebna, ale wygoda to wygoda.
Tylko wiesz, jak masz niezidentyfikowany przedmiot i masz na przykład rzadki przedmiot, czyli żółty, no nie, to zawsze masz, o, o, ciekawe co to może być, no nie?
No, bo to głównie o to chodziło. Odpakow- ten efekt odpakowywania prezentu.
No. Jest.
Rozpakowanie prezentów było zawsze fajniejsze niż sam prezent, no nie?
No.
Zawsze ta niespodzianka, co tam może być. I dokładnie to samo zrobili tutaj.
O Jezu.
O, patrz na to, patrz na to.
I am unstoppable.
Bum!
osiemnaście.
osiemnaście.
Mój rekord to chyba było dwadzieścia trzy.
No.
Jednym strzałem. Widzisz na przykład te półki z książkami.
Nic nie daje.
W ogóle, w ogóle nic nie wypada.
To wiem, może to zmienią jeszcze, żeby coś dawało.
Będzie dawać, ale na dalszych poziomach trudności. W ogóle to bardzo oczekuję, bardzo czekam na Inferno. Jako wielki fan Dark Souls i Demon Souls jestem bardzo ciekawy, czy gra będzie naprawdę tak ciężka na najtrudniejszym poziomie trudności, jak mówią. I w ogóle te... I to jest właśnie a la Dark Souls, Demon Souls, no nie?
No.
Masz już, maksyma- masz już maksymalne umiejętności, masz już bronię, masz wszystko i próbujesz teraz z tym przejść grę jeszcze raz.
Tak w sumie jak w Wieśku dwójce, no nie? Czyli Wiedźmin dwa. Też kurna jest o wiele cięższy. Na przykład.
Ale nie ma tego New Game Plus, nie?
No to też.
Ale jak grasz pierw w Wiedźmina, pierw w jedynkę, a później w dwójkę, to kurna wiel-, wielka ten, różnica co do poziomu trudności.
No. No z drugiej strony trzeba pamiętać też o tym, że poziom trudności Diablo dwa też nie jest łatwy dla początkujących. No nie? <laughs> Pamiętasz?
E, pierwszy raz Diablo dwa, jak ja grałem nekromantą, to padłem na Durielu.
O.
To była moja pierwsza śmierć.
No. No wiesz, ja nie padłem w becie też ani razu. A to jest dopiero trzynasty, maksymalnie masz trzynasty poziom, a potwory mają maksymalnie chyba dziewiąty lub dziesiąty.
Mhm. Może na tak pod koniec aktu, na przykład powiedzmy na pod koniec normalnego poziomu trudności może będzie trochę trudniej, ale to jeszcze wiadomo poczekać.
Je, o, będzie trudniej. Byłem na streamie i oglądałem, oglądałem właśnie te... Gdzie?
A co oglądałeś?
Oglądałem te, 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 te areny, te, te miejsca, do których nie wolno było wejść. Pamiętasz?
Mhm. I?
Co właśnie, co właśnie był ten błąd w grze, że paru gości zaczął, znalazło sposób.
No, no, no.
I tamte miejsca są o wiele trudniejsze.
Ja?
Tak. Gości chodził dziesiątym poziomem barbarzyńcą, no czyli właśnie po pokonaniu tego szkieleta.
Skeleton King'a?
Bo to właśnie jest podobno następna faza w questie, właśnie iść tam, no nie?
Mhm.
I było na, naprawdę ciężko.
Albo po prostu nie...
No, no na serio, gościu w grupie czterech zaczęli padać.
Możliwe też, że jeszcze nie zrebalansowali tamtego kawałka, bo w ogóle nie było testowane w becie.
I am guided by the There's no reason to be afraid.
Nie, mi się wydaje, że właśnie... Nie, nie, ale nie było aż tak ciężko, tylko że było trochę trudniejsze, rozumiesz?
Aha. Okej.
Niż teraz. Okej. Poszukiwanie zaginionego przejścia.
Nawet wiem, gdzie jest. <laughs>
Co?
Tak blisko, tak daleko.
Może tam w dół. Jedyny problem z moim ustawieniem umiejętności jest teraz, że nie mogę nic trafić na dystans.
No zawsze możesz sobie przestawić.
No tylko wiesz, na razie po prostu spróbuję grać w taki sposób, jaki oni sugerują. Rozumiesz?
Mhm.
No na przykład nie podoba mi się ten sposób, jaki sugerują barbarzyńcy. Ale tym jeszcze ujdzie. Chociaż bym raczej coś zmienił.
Didn't see that coming, did you?
No tak, tarcze wszystko absorbują. Okej, to tutaj też przejścia nie było przecież.
E? To gdzie możesz tu przejść? Pokaż mapę.
Już wiem gdzie. Wow, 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 co się dzieje?
O! Coś się nagle zalagowało.
Przepraszamy za małe problemy techniczne. Czuję się jak stacja telewizyjna.
Dobra, no to zobaczmy, gdzie może być to wejście i przejście, czyli...
Tutaj musi być.
Nie, jeszcze tu wydawało się ślad.
Ta, ta mała dróżka.
No.
No a gdzie inaczej? Gdzie indziej? Hmm, teraz działa stabilnie. Nie wiem, co to było.
Już nie mam pojęcia. Ja, jest.
Tak, jest. Widać. Kolor się zmienia? Okej, teraz wchodzimy do królewskich krypt. Gdzie król został pochowany. Tu mamy miecz Leoryka.
Keep your distance from him. This burden is mine to bear. May death bring peace from your madness, Leoric.
Traitors! Even in death, the armies of Khanduras will still obey their king! Even if you will not.
Czemu tak dziwnie Fraps skacze?
Nie mam pojęcia.
No, co przed chwilą widzieliśmy, to scena egzekucji e, króla, który przeklinał, przeklinał swoich ludzi, że jeśli chociaż oni nie służyli króla za życia, to reszta armii będzie go mu służyć za śmierci.
Nie rozwalę wszystkiego. Wiem, że jesteś od tego uzależniony, ale niestety teraz nie możemy tego robić.
<laughs> Okej, co tu mamy? Notatka króla.
We have just arrived in Tristram, and I must say...
No, tutaj król w tym opowiadał, że był zdziwiony tym stanem Tristram i zastanawiał się, dlaczego biskup Lazarus, czyli właśnie ten gość opętany przez Diablo, nalegał, żeby... Em, nalegał... E,
Czy tutaj zrobić na siedzibę? O, coś w stylu, żeby...
co? Żeby, że nie, no właśnie, żeby z, założyć nową siedzibę w Tristram dla królestwa, nie? Okej, tutaj extra magic find. No i co, i co było? O, dobra, chwila, pierw to.
You dare to bring the warmth of life into my tomb?
We shall put you down, Hellspawn!
No, okej. Co chciałem powiedzieć właśnie o zdarzeniach z Diablo. Blizzard postanowił, że wojownik pokonał Diablo w Diablo jeden, nie? I tym wojownikiem był książę Aiden, który później się stał tym mrocznym podróżnikiem w Diablo dwa, nie?
Mhm. Mhm.
I czyli on był Diablo, nie? I on był, jego żona to była właśnie była wiedźma, z którą się ożenił w Tristram. I więc córka gościa, e, który został ten, ten przejęty przez, przez Diablo, to Lia. Bo Lia to właśnie córka tej wiedźmy, ej, tej wiedźmy Adri, nie?
No. Mhm. Więc tak właściwie ojciec Lee to jest ten Dark Wanderer.
O, o to chodziło. Tak, dokładnie.
Okej, coś odblokowałeś, nic nie wiem.
No, kamień milowy. Akurat się udało przed samym końcem. Pasywne umiejętności.